Myślę, że spotka się to z dużym zainteresowaniem mieszkańców Piotrkowa. Już dziś mamy dużo telefonów, pytań dotyczących możliwości wypożyczenia sprzętu. Są oczywiście kryteria, według których te wypożyczenia będą mogły być realizowane. Natomiast jeżeli chodzi o środki finansowe, to jest kwota, którą pozyskaliśmy około czterystu trzydziestu tysięcy, z czego ten sprzęt, który tutaj jest dzisiaj zgromadzony, to jest o wartości mniej więcej około stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy. Pozostała kwota, to tak jak zasugerowałem, będzie przeznaczona na zakup dodatkowego sprzętu, ale również na funkcjonowanie tego miejsca. Jesteśmy zobowiązani w ramach tego programu poprowadzić tę wypożyczalnię do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego za te środki, ale później jeszcze trzyletni okres, przynajmniej trzyletni okres zobowiązujący nas do prowadzenia. Ja sądzę, że oczywiście to są takie ramy, natomiast chcielibyśmy, żeby to już długofalowo funkcjonowało, zwłaszcza jeśli będzie zainteresowanie duże i będzie to spełniało oczekiwania mieszkańców Piotrkowa.
W chwili obecnej mamy łóżka rehabilitacyjne, cztery rodzaje materacy antyodleżynowych, sześć rodzajów wózków inwalidzkich, pionizatory, chodziki, dwie pompy insulinowe. A jeszcze planujemy zakupić rotory kończyn górnych, rotory kończyn dolnych, orbitreki i koncentratory tlenu. Pierwsze wypożyczenie jest na pół roku z możliwością dwukrotnego przedłużenia także na okresy półroczne. Placówka, którą prowadzę, świadczy usługi opiekuńcze na terenie miasta, gdzie osoby, które korzystają z tej formy pomocy, no najczęściej są to osoby chore, osoby niepełnosprawne i wielu osobom wypożyczenie takiego rodzaju sprzętu ułatwi życie. Montażem łóżek będzie zajmował się pracownik wypożyczalni, dojedzie do miejsca zamieszkania klienta i złoży to łóżko na miejscu, także udzieli instruktażu. Do, preferujemy, aby dowóz był w zakresie osoby wypożyczającej, aczkolwiek w takich sytuacjach, kiedy osoba nie jest w stanie sobie zapewnić tego dowozu, mamy przeznaczone środki na sfinansowanie tego.